Szanowni Państwo, Bóg nie jest w zgiełku. Czym naprawdę jest nabożeństwo? Obecnie można zauważyć szkodliwe trendy na nabożeństwach, które odciągają ludzi od Boga w kościołach chrześcijańskich. Bóg nie jest w hałasie, lecz w skruszonym sercu, świętej powadze i skupionej uwadze. W pierwszej Księdze Królewskiej prorok Eliasz staje na górze Horeb. Nadchodzi gwałtowny wiatr, potem trzęsienie ziemi, ogień, ale Boga w tym nie ma. Dopiero później pojawia się cichy, łagodny powiew. Tam właśnie był Bóg. To bardzo ważne. Dziś wielu ludzi utożsamia Bożą obecność z emocjami, hałasem, muzyką i tłumem. Ale Pismo pokazuje coś innego. Bóg nie przebywa w zamieszaniu. On objawia się w ciszy, pokorze i skupieniu. Nabożeństwo to nie spektakl, to oddanie czci temu, który jest święty. Nie po naszemu, ale po Bożemu. Nabożeństwo to czas, gdy wspólnota staje przed obliczem Boga. Nie ludzi, nie liderów, nie muzyków, ale Boga. A On jest święty wśród niebiańskich istot. W Izraelu każdy, kto zbliżał się do Boga, musiał to robić z bojaźnią i czcią. Każdy gest, każdy śpiew, każda modlitwa musiała być zgodna z Jego świętością. Kapłani musieli być czyści, świątynia musiała być uporządkowana, a wejście do miejsca najświętszego było dostępne tylko raz w roku. Dziś wielu lekceważy nabożeństwo. Panuje ruch, emocje, zamieszanie, a przecież to czas święty. Nie dla nas, ale dla Boga. Pismo Święte ostrzega przed bezczeszczeniem świętych rzeczy. Nadab i Abihu, synowie Aarona, zginęli, bo przynieśli inny ogień przed oblicze Boga. Saul został odrzucony, bo złożył ofiarę nie tak, jak nakazał Bóg. W Nowym Testamencie również znajdujemy ostrzeżenie. W liście do Hebrajczyków czytamy: Oddawajmy Bogu cześć w sposób miły Jemu, z nabożnym szacunkiem i bojaźnią, albowiem nasz Bóg jest ogniem trawiącym. Nie można oddawać czci Bogu w dowolny sposób. Musimy znać Jego wolę i ją wypełniać. Powaga nabożeństwa to nie opcja, to konieczność. Świątynia Salomona była pełna majestatu, ładu i czci. Wszystko miało swój porządek. Kapłani śpiewali w harmonii, służby duchowe były rozdzielone, a każda ofiara składana zgodnie z Bożymi wytycznymi. Była to przestrzeń przesiąknięta szacunkiem. Nie dla ludzi, ale dla Boga. Dziś Kościół nie jest budynkiem, jest wspólnotą. Ale duch nabożeństwa musi być ten sam. Powaga, skupienie, świętość. Każdy, kto oddaje cześć Bogu, powinien to czynić w duchu pokory, bojaźni i prawdy. Nowoczesne trendy w wielu wspólnotach to muzyka, światła, emocje i widowiska, ale nie tędy prowadzi droga do Boga. Powaga nabożeństwa zanika tam, gdzie dominuje człowiek i jego potrzeby. Tymczasem to Bóg powinien być w centrum, nie emocje, nie głośniki, nie scena. Prawdziwe chrześcijaństwo nie szuka wrażeń, tylko Bożej obecności. A